Jeżeli nie przyjmie się takiej zasady, że Pan Bóg mnie kocha i ma wspaniały plan na moje życie, to wtedy te słowa z Ewangelii, które dzisiaj słyszymy o wypełnianiu przykazań Bożych, będzie kompletnie niezrozumiałe. Zawsze to ta próba, ta propozycja wypełniania przykazań będzie czymś zewnętrznym. My tego nigdy nie uznamy jako element planu Pana Boga. Przykazania są właśnie częścią planu Pana Boga i dlatego, kiedy bierzemy je jako własne, ponieważ one budują relacje z Panem Bogiem, wtedy jesteśmy naprawdę na dobrej drodze. Wtedy realizujemy Boży plan, wypełniając Jego przykazania.